Witam serdecznie, pozdrawiam z sesji Monster High. Jesteśmy prawie wszystkie. Zobaczcie, jakie jesteśmy piękne. Ty prawie jesteś piękna, bo tutaj e, czekamy, aż peruka dojedzie. Peruka jedzie z Katowic, więc trochę jej to zajmie. Ty jesteś gargulcem. Jesteś takim pięknym, bo w ogóle to, co masz na głowie, to jest tak śliczne, że to się po prostu nie dzieje. Wyglądasz wspaniale. Uwu. To jest nasza Robekka. Wyglądasz wspaniale. O, tutaj e, Rewka, jakby ktoś się zastanawiał. Wyglądasz cudownie, absolutnie cudownie. Też wyglądasz pięknie, uwu. I tutaj też jest Rewka.
Zrobiłam sobie bliznę na złej stronie.
O Boże. Oj, tam nieważne. I tak jest pięknie. Boże, ale super. Ja nie wiem, czy, czy TikTok się polubi z tym, więc zrobię ci manualną cenzurę. Uwu, uwu, uwu. Zapozuj z Rewką. Wyglądasz pięknie. Hi, hi. Hi, hi, hi. Się ganiają. Claudine, co masz na majtkach? Co masz na majtkach? Jak możesz? Dlaczego masz Hello Kitty? To jest, to jest wroga franczyza. Powinnaś mieć Monster High.
Nie mogłam znaleźć żadnych innych, zostały same piżamki.
No dobra, niech będzie. Ja też wyglądam fantastycznie, ale już się częściowo rozebrałam.